Witam wszystkich. Mam do zaprezentowania trzy radiotelefony, a w zasadzie cztery. Ale może najpierw zacznę od Galaxy Pluto. Odwieczny temat w radiotelefonach CB to szum i zakłócenia. Częste pytania, jakie otrzymuję, to: podłączyłem radio w nowym samochodzie i mam potworne zakłócenia od zapłonu. W poprzednim samochodzie była cisza, zmieniłem samochód, to samo radio, a w tej chwili mam potworne zakłócenia i nie mogę nikogo odbierać dalej niż kilometr lub dwa. Niektóre tańsze radiotelefony nie są wyposażone w żadne filtry przeciwzakłóceniowe. Warto kupować radio CB takie, aby miało przynajmniej dwa filtry przeciwzakłóceniowe, NB oraz ANL. Tu mamy starszej daty radiotelefon, który już nie jest produkowany, Galaxy Pluto, który wyposażony jest właśnie w dwa takie filtry. Filtr ANL działa na zakłócenia szumowe, natomiast filtr NB działa na zakłócenia trzaskowe, takie jak na przykład od instalacji zapłonowej w samochodzie. Przy odłączonej antenie filtr ANL powinien dawać zmianę szumu w radiotelefonie. Jeśli zrobimy trochę głośniej i włączymy filtr ANL, powinniśmy usłyszeć zmianę szumu w głośniku. Powinna być mniejsza, po włączeniu oczywiście filtru. Jeśli filtr wyłączymy, szum powinien być bardziej intensywny. Ustawiłem w radiotelefonie specjalnie taki kanał, ponieważ tu znalazłem zakłócenia podobne do zakłóceń, jakie emituje zapłon samochodowy. Przy podłączonej antenie robimy troszeczkę głośniej.
W tej chwili filtr jest włączony, teraz wyłączony. Tak działają filtry w radiotelefonach CB. Jeśli kupujemy CB radio, warto zwrócić uwagę, aby było wyposażone w filtry przeciwzakłóceniowe NB/ANL. Prezydent Lincoln. Ten radiotelefon przysłał do mnie klient z prośbą o zestrojenie, naprawę, pełny tuning radiotelefonu. Chciałbym zademonstrować, jak to radio wygląda w środku, ponieważ sądzę, nie wiem w jakim serwisie to poprzednio było, ale myślę, że robiło to dziecko z przedszkola. Modyfikacje, które wykonane są w tym radiu, wyglądają w ten sposób, że ręce i nogi odpadają. Nie wiem, co to miało poprawić, ale w torze odbiornika nadajnika filtry zostały połączone, zlutowane srebrzanką oraz rdzenie zostały pozalewane parafiną i niektóre rdzenie już są uszkodzone, są popękane, nie wiadomo, czy da się to wymienić. W tym miejscu został wylutowany oryginalny potencjometr i jakiś potencjometr ktoś sobie po prostu przykleił do filtru SSB. No i potencjometr połączył takim oto przewodem. Oczywiście filtr od SSB też został połączony srebrzanką chyba z następnymi filtrami w odbiorniku. Tu dwa potencjometry zostały pięknie zalane parafiną. Tu mamy genialny pomysł, aby radio stało w częstotliwości. Ktoś zastosował gąbkę i zakrył rezonator kwarcowy. W tym miejscu mamy rezonator kwarcowy, który steruje częstotliwością pracy nadajnika i odbiornika, a ktoś go pięknie zakrył po prostu gąbką, żeby rezonator miał mniejszy wpływ na zmiany temperatury. Tylko że ta osoba nie wzięła tego pod uwagę, że ten rezonator połączony jest z tymi rdzeniami i tymi rdzeniami ustala się właściwą częstotliwość pracy rezonatora kwarcowego, czyli również Te filtry powinny być zakryte gąbką. A tu widzimy, również zostało to wszystko pięknie zlutowane razem srebrzanką. No i jak widać, zalane parafiną. Po drugiej stronie płytki mamy różnego rodzaju modyfikacje, stabilizatory napięcia wiszące nad płytką, kondensatory. Tak to wygląda w środku. I tu mamy takie małe zbliżenie na te dodatkowe patenty, które zostały zrobione. Jak widać, ktoś się znów mocno namęczył, żeby to tak wspaniale polutować. Widok na płytkę z procesorem i kondensatory, które zostały przylutowane w ten wspaniały sposób. Tu mamy jeden stabilizator, a tu drugi stabilizator i wspaniałą pajęczynę. Następna osłona na rezonatorze kwarcowym. Ktoś to sobie tak po prostu wymyślił. W tym miejscu na płytce procesora mamy jeszcze jeden patent zrobiony przez fachowca. Generalnie tak to radio w środku wygląda. To się nazywa fachowa robota. Jak pokazałem w tym Lincolnie, osoba, która wykonywała te przeróbki, może nie zna się za bardzo, może nie potrafi zbyt pięknie lutować, ale chciała zrobić, aby to radio lepiej pracowało. Ale mam do pokazania następne radio, jeszcze gorsze. Do naprawy przysłano mi radiotelefon na pasmo KF-owe Kenwood ts 480 DSP. W tej chwili radiotelefon jest uszkodzony, brak odbioru i nadawania, jedynie tylko tyle, że sobie ładnie świeci.
Po zdemontowaniu obudowy z części głównej radiotelefonu od góry mamy widok na płytkę i widok na dwa miejsca na filtry opcjonalne, które zawężają pracę tego radiotelefonu. Od dołu mamy dostęp do końcówki mocy, czyli stopnia wzmacniacza końcowego oraz do części odbiorczej. Widać, że w tym radiotelefonie już ktoś próbował wykonywać jakieś czynności naprawcze. Są wymontowane tranzystory z końcówek mocy, odlutowane rezystory. W wielu miejscach widać, że radiotelefon był już przez kogoś naprawiany. Brak tranzystora i poodlutowywane podzespoły. W wielu miejscach widać ślady po brakujących podzespołach i takie końcówki odlutowanych nóżek. Aby uruchomić nadajnik i odbiornik, trzeba niestety najpierw kupić brakujące podzespoły, a następnie zamontować i po kolei uruchomić i część nadawczą, i część odbiorczą. Zakupiłem odpowiednie tranzystory do nadajnika. Już w tej chwili zainwestowałem w radio ponad 600 zł. Po zgromadzeniu odpowiednich podzespołów już chciałem przystąpić do ich wymiany, ale zauważyłem, że w tym miejscu i w tym miejscu jest przepalona ścieżka. Aby przepalić tak grubą ścieżkę, musiał przez nią płynąć dosyć znaczny prąd. Szukałem na schemacie i nie znalazłem nic takiego, co by mogło świadczyć, że w tym miejscu będzie płynął bardzo wysoki prąd. Tym bardziej, że ta ścieżka połączona jest z rezystorem A rezystor jest cały, nienaruszony. Już miałem wstawiać brakujące podzespoły, ale zacząłem przyglądać się dokładniej płytce i zauważyłem w tym miejscu na rezystorze taki właśnie ślad. W drugim miejscu jest dokładnie to samo. Czy wiecie, od czego powstaje taki ślad? Jeszcze jedno zbliżenie, aby dokładniej było widać ten ślad na rezystorze. Zainwestowałem w ten radiotelefon już ponad 600 zł, ale myślę, że te podzespoły przydadzą się do naprawy innych radiotelefonów. Ten radiotelefon niech naprawi ta osoba, u której ten radiotelefon był wcześniej w naprawie. Dla wszystkich, którzy będą wytrwali i obejrzą mój film do końca, mam małą niespodziankę. Znacie wszyscy mankament, mały, ale jest, w tym radiotelefonie. To znaczy w momencie, kiedy zmieniamy częstotliwość, głośnik w radiotelefonie jest wyciszany. Przy modulacji SSB jest to delikatnie uciążliwe w momencie dostrajania się do naszego korespondenta. W radiotelefonie HR 5500 trzeba przeciąć jedną ścieżkę obok tego tranzystora i nóżkę od tego tranzystora połączyć z kondensatorem. Tu ktoś wspaniale takim drutem to zrobił, ale można to poprawić. No to nawet już odpadło samo, czyli po prostu zimny lut. Zaraz to poprawię i wypróbujemy, jak będzie działało radio. Tak wygląda teraz zwora w tym miejscu w moim wykonaniu. Praktycznie jej nie widać. Po takiej modyfikacji, w momencie, kiedy będziemy zmieniali częstotliwość, głośnik nie będzie wyciszany.
W tej chwili głośnik działa cały czas. Życzę wszystkim dalekich łączności, jak najmniej zakłóceń i pozdrawiam.